Nawet jeśli na co dzień odnajdujecie się w chaosie, od czasu do czasu warto zadbać o to, żeby uporządkować zasoby Waszych tabletów z Androidem. Na początek warto zainstalować dobry menadżer, który pozwoli szybko zarządzać danymi zgromadzonymi w pamięci naszego urządzenia. Dobrym rozwiązaniem będzie File Expert, ASTRO File Manager lub E S File Explorer. Jeśli macie w planach kopiowanie plików, koniecznie sprawdźcie C R K O Commander. Dwa okna, jakie oferuje interfejs aplikacji, znacznie ułatwią przenoszenie danych. Kiedy dokonamy już wstępnej segregacji i uporządkujemy nasze foldery i pliki, pora rozpocząć prawdziwe porządki. Tu z pomocą przychodzą cztery aplikacje sprzątaczki. The Cleaner, CCleaner, Easy Cache Cleaner oraz Clean Master. Z ich pomocą usuniemy niepotrzebne pliki, które do tej pory zaśmiecały nasz tablet. Aplikacje zamkną również zbędne procesy działające w tle, dzięki czemu nasze urządzenie widocznie przyspieszy. Jeśli to nie pomogło, kolejną aplikacją, która pomoże odświeżyć nasze urządzenie, jest Speed Booster. Po jej zastosowaniu również powinniśmy odczuć różnicę, jeśli chodzi o szybkość pracy tabletu. Na koniec dobrze zainstalować aplikację App Monitor Performance Tool. Jej zadaniem będzie zbieranie danych o innych programach, z których na co dzień korzystamy w naszym tablecie. Dzięki aplikacji, następnym razem, kiedy nasz tablet gorzej się poczuje, szybko odkryjemy, co sprawia, że jego wydajność gwałtownie spadła. Wszystkie wymienione tu aplikacje pobierzecie za darmo w sklepie Google Play i pamiętajcie, tablet jest jak wasze mieszkanie. Regularne porządki dadzą najlepsze efekty.